Słuchajcie, tak jak przekazuję Wam ciekawostki i protipy ze świata, co zwiedzić, tak samo mam dla Was protip kolejny podróżniczy. Jeżeli podróżujecie tak samo jak ja z Pauliną, no to mam dla Was świetną sprawę, bo żeby wstawiać dla Was tak wspaniałe relacje na bieżąco, no to ważny jest internet. A jak się jeździ zazwyczaj na kraje egzotyczne, takie jak Meksyk, czy Tajlandia, czy Zanzibar, no to wszędzie w takich krajach, nawet w dużych miastach, takich jak Nowy Jork, trzeba kupić kartę SIM na lotnisku bądź w sklepie, żeby mieć dostęp do internetu. No i mam dla Was takie fajne rozwiązanie i korzystam z tego już drugi czy trzeci raz. Jest to taka firma, która nazywa się XOXO WiFi. Jest to firma, która ma internet jako router i kiedyś do Grecji brałyśmy właśnie taki router przenośny, ale mają też takie karty eSIM. Generalnie sprawa jest bardzo prosta, skanuje się kod QR i jest się na bieżąco i ma się już po prostu ten internet w swoim telefonie, nie trzeba wyciągać na lotnisku kart, zmieniać w telefonie, przekładać, nie daj Boże jeszcze zgubić. Więc jest to super, że skanujesz kod QR i już masz od nich internet. I nie dość, że internet jest szybki, relacjonuję Wam naprawdę z wody, relacjonuję Wam z plaży, relacjonuję Wam naprawdę z totalnych wsi w Meksyku wszystkie te relacje. Ale co jest najważniejsze jeszcze to to, że obsługa jest w języku polskim i kontakt z nimi jest taki, że na przykład mi się kończy ten internet dość szybko przez to, że dużo na przykład ja wstawiam stories, no to piszecie sobie na Instagramie do tej marki, firmy, oni, nieważne, ja pisałam chyba o 22, doładowują Wam, na przykład piszecie, że skończył Ci się internet, no i chcecie doładować go jeszcze raz, więc słuchajcie, chciałam tylko powiedzieć Wam taki protip, że jak będziecie podróżować albo wyjeżdżać, tak jak ja, to to jest najlepsza, moim zdaniem, firma, możecie z niej skorzystać bądź nie, ale uwierzcie mi, że mi za to podziękujecie. Także jak gdzieś wyjeżdżacie, łapcie tutaj, daję dla Was odnośnik do marki i możecie sobie zobaczyć, jak to super działa nawet gdzieś w Polsce, w jakimś trudno dostępnym miejscu, w jakichś Bieszczadach czy gdzieś. Aczkolwiek za granicę petarda, polecam serio z całego serca, bo korzystałam już nie raz.